Dobra. Nie grałem w to tydzień, jak nie więcej. Nie wiem, co się robi. Jak się bronię? Strzałkami. Nigdzie nie ma amunicji. Kółkiem się leczyło, ale nie mam nic do leczenia, widzę. Co ja tu mam? Odnawia energię stazy. To mogę użyć jedno. Tlen. Wróć na stację kolejki. Otwierać to. O ty kurwo! Ej, to jest chyba ten, którego się nie da rozwalić. Otwórz to, otwórz to, otwórz to. Au, ała. No to jest problem. Jak ja mam tam przejść? Kurde no. Dobra, mam pomysł. Ej, zniknął. No i luz. O, ty szmato! Szmato, szmato. A ten już był chyba taki zwykły. Dobra.
Przywrócono zasilanie.
Kurwa, włącz to, a nie. Nie wiem, co klikam. Dobra. Zdążyłem.
Chyba poleciał, ale nie jestem pewna. System znów się posypał. Widzę zakłócenia z kamer. Te, co wyglądają jak mój brat, macha do mnie.
A no tak, było coś tam, że...
Przynajmniej nadajnik odleciał. Ustawiam...
Coś z jakimś bratem kogoś.
Chwila. Odbiornik talerza nie odpowiada.
Coś mi świta w tej głowie.
Cholera.
Talerz komunikacyjny, nienaprawiony. Nie chodziło o zepsuty przetwornik.
Oby te czterdzieści osiem godzin też było błędem. Bez talerza nie będzie ratunku. Jedź kolejką na mostek. Zhakuję drzwi do łączności. Sprawdź, co się dzieje z talerzem. I nie martw się o Nicole. Hammond ma rację. Postąpi mądrze.
Yy, okej. Jest zapis.
Co to za jakaś ośmiornica? Ała, ała. Ej, ktoś mnie tu bije. Szmato ty. Ej, z nich nic nie wypada? Nie no, ja w ogóle nie mam amunicji. Zapis. Rozdział siódmy. Ciekawe, ile jest tych rozdziałów. Przyjść prosto. O, leczenie. Sklep. A ja mam coś do sklepu? Pewno mogę sprzedać to. trzydzieści koła. Może bym kupił jakieś ammo? Tylko do czego? Ale tysiąc dwieście, żeby sobie sześć razy strzelić? Nawet nie wiem, jakie ja mam bronie. To pierwszy to jest ten pistolecik, to jest miotacz ognia, pistolet linowy. Yy, Okej. A i ta pompa. Ta pompa chyba była mocna. Dobra, zaraz się znajdzie ammo. Tutaj coś jest?
Uprawnienia potwierdzone.
Kredyty. Warsztat. Mogę coś ulepszyć? Nie mogę. Ale czemu tutaj nie ma nigdzie amunicji żadnej? Tu się coś świeci. Albo tu się światło odbija po prostu jakoś. Dobra. Suwaj się. Trzeba kupić. Dawaj to. Nie ma do pompy? Dobra, dawaj jeszcze jedno, bo mi chyba tam osiemnaście wchodzi do pistoletu. osiemnaście. I jak to się obracało? Tylko... Nie. R jeden. Dobra, tu jakieś puzzle. Ja tu chyba byłem.
Co tu mamy?
Uprawnienia potwierdzone.
Zestaw stazy. Jakieś osiągnięcie dostałem. A, za rozdział siódmy. Możliwość ratunku. Udaj się na mostek.
Mostek.
Kurwa ma, co jest? Jak się wystraszyłem. Niech mi tu nic nie wskakuje nawet. Nie wiem, z której strony chcę stać. Halo? A, no i wszystko git. Bym sobie załadował tej stazy. Dobra, jest na fulla. Jeszcze mam dwie do użycia. I butle z tlenem. To naładowane. Dobra. Jak już się zatrzymała ta kolejka, myślałem, że coś na mnie wyskoczy. Dobra. W lewo. Jezu.
Udało się. Ham, Isaac, zjawił się jakiś statek. U S M Valor.
Dobra, mordę zamknij, bo drzwi nie mogę otworzyć
Odebrali sygnał S O S.
Tak szybko?
przez ciebie.
Co wojskowy okręt robi tak daleko?
Może patroluje? Nieważne, ucieszyłyby mnie nawet pieprzone sroki. Ruszaj do łączności. Naprawmy talerz komunikacyjny. To wszystkiego się dowiemy.
Zapis. Kurde, ale z tego co pamiętam, to tutaj i tak są jakieś checkpointy. Oho, czyli chyba coś tu znajdę zaraz. A tutaj coś jest? Magazyn. Może będzie ammo jakieś. Albo i nie będzie. Jakoś jest cicho. Tu zamknięte.
Ej, tutaj pierwszy raz walczyłem z tym takim wielkoludem. Pamiętam, że tutaj były skrzynki, których nie mogłem... Kurwa, otwierać. Uuu, szmato! Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, oni się sami wysadzają. Uuu! Puść mnie, puść mnie, puść mnie! Gleba. Gleba. Małe leczenie. O kurwa, nie mam amunicji. No to pozdro. Biegnij, biegnij, biegnij. Kurde, słyszę dosłownie, że są za mną. Ej, utknąłem na czymś. Ten jeszcze żyje? Kurde, no zostawcie mnie. Najlepiej by było, jakby podszedł na tyle blisko, żeby się zamachnąć. Wtedy by się sam wysadził. O. Chyba wszyscy. Mam nadzieję. Dobra. Co to są za dźwięki dziwne?
I kolejne. Słyszę dziwne sprzężenia lokalnej łączności.
Co to za dziura?
Jeśli problemy z talerzem komunikacyjnym się pogłębiają...
A to tutaj się chyba zaciąłem.
Nie, to nie to.
Leczenie. O, mam full H P.
Drzwi do łączności powinny być otwarte. Możesz dotrzeć do sterowni komunikacyjnej. A, Isaac. Uważaj, co mówisz. Chyba ktoś podsłuchuje.
Kredyty. Kurde, sześć ammo tylko. Ile leczenia? Tylko ja amunicji potrzebuję. A ja muszę i tak iść do windy. O, to chyba do pompy.
Pistolecik. Tego mogę znieść? Chyba nie. Jeszcze tu może zobaczę. Tu jest warsztat. No i w sumie tyle. Może tą stazę nabić do końca. Lepiej mieć niż nie mieć. Dobrze, że nic nie wyskoczyło, bo wodę piłem. O, co tu leży? Talerz. Nie podobają mi się te dźwięki. Muszę iść prosto tam? Okej. A co jest tu? Kurde, no to jest tyle tych pomieszczeń. Dobra.
Uprawnienia potwierdzono.
Co to jest? A to jest ten, co rzuca te gówna. Całe ammo zużyte. A takie gówno. Jaraj się tam. Chyba zadziałało. Tylko jeszcze jest to gówno małe. Ładowanie stazy.
Uprawnienia potwierdzone.
Co to są za dźwięki? Dobra. Pokaż to. Co to jest ten? Oko Saurona? Dziennik. Kolejny.
Ty, O P jest na nich ten miotacz ognia. Dobra, mam iść tu. A co mamy tutaj? O, to jakieś długie korytarze chyba. Magazyn. O, leczenie. Tam się przejść nie da.
Talerz komunikacyjny wyłączony. Powiadomiono technika.
On chodzi na zewnątrz. Na zewnątrz to niech se kurwa dzieje się co chce. Byleby mi nic na mordę nie wskakiwało. Ustaw anteny, okej. A tu co jest? O, chyba ten rig kolejny zdobędę.
Dziennik łączności. Pierwszy oficer komunikacyjny Bailey. Chcę to nagrać. Statek jest celem ataku, ale kapitan Mafaja nie zgodził się na wysłanie prośby o pomoc. Wszyscy wiemy dlaczego. Ta operacja jest nielegalna. Dostęp do Aegis siedem był zakazany. Wiedzieliśmy o tym, podobnie jak oni, ale siedzieliśmy cicho.
Szatnia.
Ale dość tego. Mayday, Mayday, Mayday.
Mayday, mayday.
Tutaj U S G Ishimura. Wzywam... Co u diabła? Chryste. Wyłączył cały talerz komunikacyjny. To koniec.
A co to jest to?
Niewysłana wiadomość odzyskana z bufora talerza.
A, myślałem, że to jest jakiś włącznik do czegoś.
Sprawozdanie. Kapitan Benjamin Mathius do patrona Jordana Luna. To moja ostatnia transmisja. Po niej zadbam o to, by nasza pielgrzymka dobiegła końca bez zakłóceń. Udało nam się sprowadzić święty znak na pokład. Doktor Kain, specjalista do spraw pierwszego znaku, rozszyfrowuje jego tajemnicę. Ech, wybacz mi za kwarantannę na Aegis siedem. Przydałem trudności dyrektorowi Eckhartowi, ale oni zmagają się z jakąś epidemią. Mimo tego łamanie planety rozpocznie się jutro zgodnie z planem. <laughs> C E C może zająć się swoją nielegalną operacją, kiedy prawdziwy skarb jest nasz. Zobaczymy, czy Earthgov zdoła to zatuszować. Chwała Altmanowi. Bez odbioru.
Okej, ja nic nie zrozumiałem. O nie, czyli ja wchodzę tam, gdzie były te... O kurwa.
Przejście w nieważkość.
Zdychaj, szmato. Ała!
Valor utrzymuje pozycję. Jak talerz komunikacyjny?
Heh, uszkodzony. Ktoś spiął ze sobą antenę i przeciążył system.
No to mamy przesrane.
Brak zasilania.
Nie, to była fuszerka. Niektóre anteny są nienaruszone. Jeśli wymienię je i utworzę nowy, nieprzerwany obwód, zdołamy nadać sygnał. O krótkim zasięgu, ale może się udać.
Dobra, zrób to.
A skąd ja mam wziąć te dobre anteny?
A ja będę na wszystko uważać.
Bo nie kumam. Jest tu jakaś antenownia, gdzie dają nowe anteny? Ale mi to wkurwia, jak ten obraz się tak obraca i nie wiadomo, o co chodzi. No bo tu se idzie prąd, a tu nie, bo brakuje czegoś. A ja tu coś wyjąłem. Gdzie to jest?
Bo już mi się w głowie kręci. Jak ja mam się tak obrócić? Dobra, już wiem jak. Bo tego nie da się tam dopchać. No nie. Kurwa, no nie wiem, co ja mam zrobić. Tu jest wejście. A może to? Aha. A i muszę w dobrym tym. A mogę to wziąć i się z tym obkręcić tak dziwnie? Czy to ma już jakiś taki... <clears throat> Kurwa, to tu nie wchodzi. Chwila. Czyli potrzebuję czegoś, co idzie prosto. O tego. Teraz muszę się jakoś z tym obrócić. Tylko jeszcze nie wiem jak. O tak. No właśnie. Aha. A to i tak się obraca. Co za kurwa gówno. Czyli inne trzeba znaleźć. Ale tu nie ma innego prostego. Coś mi tu nie gra. Hmm. A może nie prosty właśnie. Może gdzieś na bok mogę z tym iść. Na przykład tu. No wejdź tu. Okej. Gdzie jest cyk, cyk. Teraz to takie... To? Kurwa, czemu to nie można na siłę? Dobra, teraz na górę, czyli chyba to? Kurde, to jest chyba, że w dół pójdzie. No ale spróbujmy, może się obkręci. Nie. To idzie na dół.
Czyli prawo i góra mi się przyda. Lewo góra. Prawo góra. To. Dobra. Teraz co? Teraz albo w lewo, albo w prawo. Jezu, kurwa. Jak się tak lata, to już nie kumam, co się dzieje. Dobra, to. To, dajmy to. To wyjmuję. I czego ja potrzebuję? W lewo i do góry? Żeby poszło? Lewo i do góry. Udało się?
Talerz komunikacyjny ustawiony i gotowy do nadawania.
Dobra, wypuśćcie mnie stąd. Nienawidzę tego latania.
Chyba ci się udało. Spróbuj nawiązać łączność z Valorem.
Się tak jebie w głowie. O, wreszcie.
Wyjście z nieważkości.
Tu już ktoś na mnie czeka, czy nie? Chyba nie. A co jest tu? A, tu jest ta szatnia, to byłem tam. Zapiszę po tych wygibasach. Halo, halo, łączność. Co to, jakieś U F O?
Tu U S M Valor. Nadajemy na wszystkich częstotliwościach do U S G Ishimura w odpowiedzi na S O S. Przechwyciliśmy kapsułę ratunkową numer czterdzieści siedem i ruszamy do was. Ta wiadomość będzie powtarzana co trzydzieści sekund, aż odpowiecie.
Kapsułę ratunkową?
Kurwa! Te, co wystrzelił Hammond! Z Chenem! Tym stworem w środku!
Nie, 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 nie! U S M Valor, odbiór! Zgłoś się, Valor! Ach, nasz sygnał jest za słaby.
Rozłożymy antenę dalekiego zasięgu?
Nie, coś blokuje grudź nad talerzem komunikacyjnym. Co u licha?
W naprawczym powinien być mechanizm ręczny. Pójdę tam. Próbuj ich wywołać.
Mhm.
Czy to musi być wszystko rozjebane na tym statku? No dobra, ale to zapiszę chyba i, i tyle. Zapis ukończony. Stanę ładnie na środku.